Sam pan wójt wie, że y, wprowadzić kogoś y, socjalnie, to jak wprowadzić jest łatwo, ale wyprowadzić bardzo ciężko. Nie wyobrażam sobie sala, która jest najwięcej razy chyba wypożyczana w gminie, no ponad dwadzieścia razy na pewno w tamtym roku była, żeby ktoś tam y, mieszkał do góry. To jest, y, to dla mnie to jest y, tak absurdalne, że no, no, no będę chyba tu wszystkich namawiał, żeby te, takiego czegoś nie poparli. Owszem, na kolonie można wyremontować, korzystać z tego, bo to gmina płaci za prąd, gmina za wszystko, y, w sumie tam no, gmina płaci.
Na pewno.
Można zrobić do góry, można zrobić jakiś tam pokój, że dzieci przyjadą, bo spali na dole, jak nie ma imprezy, wiadomo, klucze każdy bierze w środę od sali. Yy, trzy dni. No, czy sobie wójt wyobraża to, żeby ktoś tam się szwendał, yy, jak ktoś wypożyczy salę? Bo ja nie.
No ja też tak myślę.
To jest do mnie, to jest yy, tak absurdalne, że no można różne budynki, ale czemu wójtowi akurat yy, ten budynek w Twardowie przyszedł na, do głowy, to no do mnie to już jest chyba szczyt, yy, nie wiem. W Parzewie stoi stara szkoła, można zrobić mieszkanie socjalne. Nie mówię, że w Twardowie nie robić, ale no nie do tego stopnia, że tam wprowadzić jakąś osobę socjalną, bo to, to jest nierealne. To jest dom do korzystania do ludzi wiejskich, a nie jakieś mieszkania socjalne. Jak mieszkanie socjalne, to niech wójt sobie od razu to bierze. Na pewno w Twardowie nikt do tego już ręki nie przyłoży.
Panie Zdzisławie.
Wątpię, czy wójt to zaczniesz, bo wierzę w to, że mieszkańcy Twardowa y, skutecznie tam y, te, to, to zadanie zablokują.
A sala nie jest zajęta od deski do deski, od każdego do dnia do każdego. Jeżeli mamy możliwość stworzenia naszym mieszkańcom, rodzicom, a w konsekwencji dzieci jakiegoś biwaku, to na pewno znajdzie się tydzień albo dwa, albo trzy, gdzie nie będzie oblężona przez co? Przez użytkowników, osoby wypożyczające tą salę.
Stoi szkoła, czy nie?
Na pewno nie będzie tam, panie Wodniczak, panie Zdzisławie, e, następnego punktu lokatorskiego, bo takiej możliwości tam nie ma. Ma to inny charakter i na pewno muszę pana z tego tytułu, czy z takiej informacji wyprowadzić, bo ona nie ma podstaw.
No ale wójt mówi o mieszkaniu socjalnym, nie ja.
Pana możemy...
Bo mi by nawet do głowy nie przyszło.
Dobrze.
A, a w ogóle, no to szanowni Państwo, z pewnością, bo tu akurat jest z pewnością, jeżeli to, a w ogóle komitet świetlicowy, czy, czy jakieś, czy mieszkańcy Twardowa, no bo, bo to, bo to jeżeli już się stanie, to już będzie po fakcie.
Dobrze. Szanowni Państwo, to jest temat...
To już będzie po fakcie, a zresztą w ogóle nawet, nawet gdyby miała sprawa zaistnieć, to, to po co jakieś tam nieporozumienie, jakieś tam blokowanie, czy, czy no.
Szanowni Państwo, to jest temat... Szanowni Państwo, temat na razie wyszedł tylko ode mnie i będzie najbliższy, najbliższe rozstrzygnięcie realizacji Funduszu Sołeckiego i ten temat będzie poruszony.
I z pewnością wójt.
Jeżeli będzie wola, że mieszkańcy chcą mieć zagospodarowane poddasze, że jedno czy dwa pomieszczenia będzie, a Panie Zdzisławie, Pan dobrze pamięta, Pan Marian dzisiaj go nie ma, co działo się na, na poddaszu i nie muszę wymieniać po nazwach, po nazwach, co tam się działo, czy tam były libacje, czy tam oglądano pornografię, czy nieco innego. I jest Pan mieszkańcem Twardowa i dobrze Pan na ten temat wiedział. A może to będzie służyć i innym mieszkańcom, tak, a zwłaszcza dzieciakom.